Co? Szoczek i niedowierzanko, że mamy tutaj gazetkę. Nie czas, moi drodzy, jednak na szoczki i niedowierzanki. Czas wziąć pełne zanurzenie i przedstawić wam nowy numer magazynu LEGO Explorer. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli jesteście w szoku, bo przecież recenzje gazety tutaj znikły, to znaczy bardziej przeniosły się do shortsów, ale jednak, no to ja już śpieszę z wytłumaczeniem, znaczy śpieszę z nim w drugiej połowie tego filmiku, więc zostańcie koniecznie do końca. Moi drodzy, przecież mamy tutaj 90-lecie LEGO, a LEGO w świecie dzisiejszym to i również przecież gazetki. A i w dzisiejszym świecie, a nawet w dzisiejszym dniu wyszedł nam nowy numer magazynu LEGO Explorer z takim oto batyskafem, ale o nim zaraz. Moi drodzy, może was trochę zdziwić cena tego magazynu, ponieważ jest to 16,99, czyli jakoby trochę podrożał. Dalej tańszy niż chociażby Ninjago, ale chodzi tutaj też o to, że dostajemy tutaj też również niespodziankę, mianowicie w postaci drugiego polibaga. U mnie była to chociażby, a w shortsach o tym mówiłem, ale przypomnę jeszcze raz, to była czacha. Natomiast jestem ciekaw, jaki wy będziecie mieli tutaj. Oczywiście wszystko skupia się na świecie podwodnym, mamy przygody oceaniczne i żeby nie było, to jest w ogóle numer 1 na 2023 już, także powoli wchodzimy w ten 2023 z nowościami. Oczywiście jest, że magazyn mi się podoba. Uwielbiam treść tutaj zawartą, przede wszystkim wiele ciekawych informacji, tutaj cuda ze świata głębin, trochę o stworach, oczywiście też prezentację w formie klockowej. Naprawdę ciekawa wiedza, która przyda się nawet takim starym koniom jak ja, którzy w szkole za bardzo nie uważali, szczególnie na pewnych przedmiotach, ale też oczywiście wiem, że w szkole wszystkiego nie ma. Trochę malowania, jest również komiks, co by nas tą wiedzą i nauką nie zanudzić, także trochę rozrywki też tutaj oczywiście liźniecie. Są mi wasze konstrukcje, nie powiem, szczególnie ta tutaj mi się podoba, ponieważ jakby podpowiada mi i przedstawia pewien pomysł na ciekawego mocka, którego może już niebawem wykonam. Mamy również trochę zagadek, łamigłówek, oczywiście w środku plakat z badaniem oceanów i tutaj z ciekawymi maszynami, które właśnie w tym badaniu chociażby pomagają. Jeżeli chodzi o dalszą część, to już sobie przewijamy. Mamy podwodne lepsze. Buduj lepsze podwodne modele. Mamy również tutaj quiz. Znajdziemy w dalszej części, o, to 23 była strona, a dalej znajdziemy budowa od nowa, czyli przetestuj swoje umiejętności w zaprezentowanych tu wyzwaniach, czyli coś, gdzie możecie nie tylko się rozerwać, ale właśnie podszkolić trochę budowniczo i popracować też pod presją czasu, chociażby wiecie, jak, nie wiem, ja to miałem z Olą w Lego Masters. Jeżeli jedziemy dalej, no to widzicie, mamy pomysł na morskie modele, czyli trochę podpowiadanek. Mamy również podwodne dżungle, czyli trochę o rafie koralowej, czyli znów trochę wiedzy. Na końcu labirynt, instrukcja budowania. Jeżeli jesteście ciekawi, co będzie w przyszłym numerze, to moi drodzy, już drugiego to było lutego, którego? 3 lutego, przepraszam, będzie taka oto koparka. Początkowo trochę psioczyłem, to nie jest prawdziwa łopata, ale wbrew pozorom nie jest źle. Także to kolejny numer, spokojnie, nie ma tu już groźby, że nic nie dostaniemy, że nie będzie kolejnego numeru, a jest, może nie groźba, ale polibag z No w tym numerze, moi drodzy, otrzymujemy taki oto polibazek z takim oto batyskafem. Początkowo byłem trochę mech, ale gdy już rozłożyłem polibag na stole, przejrzałem elementy, które tutaj mam w środku, okazało się, że jest naprawdę całkiem nieźle. Wiele z tych elementów nie posiadałem, a wiele z nich po prostu jest cennych i przydatnych. I wbrew pozorom, oczywistym jest, że to nie jest model, który znajdzie się gdzieś tam w top 7 najlepszych modeli. Nawet, nie no dobra, akurat może w gazetce Explorer tak, bo ona nie ma 12 modeli, więc tam może tak, ale w rocznym zestawieniu na pewno się to nie pojawi. Od spodu jest to na tile'u takim zrobionym, już mu współczuję, bo porysuje się kosmicznie, jak tak będę tutaj obracał. Fajnie zrobione tutaj też te krateczki, z tyłu śmigło, w które oczywiście możemy dmuchnąć i będzie nam się kręcić oczywiście w powietrzu, pod wodą będzie nam ciężko pewnie w niego dmuchać, ale no, może jesteście śmiałkami, którzy tego spróbują, tylko koniecznie przy rodzicach, jak będziecie nurkować i dmuchać pod tą wodą. Generalnie jest spoko, troszkę ciekawych elementów, nie jest to model, który skradnie moje serce i będzie stał na półce jako nie wiadomo jak popisowy. Może gdybym był, znaczy jestem wielkim fanem podwody, ale gdybym miał, wiecie, całą gablotkę podwodną, to może prędzej, ale na części też jak najbardziej mi się przyda, więc nie pogardziłem, ubrałem buciki, może roztopy niezbyt przyjemnie, ale poszedłem do tego kiosku i nabyłem. A teraz, moi drodzy, jeszcze wracając szybko, bo obiecywałem, że będę mówił, jak sytuacja wygląda z gazetkami. Generalnie niedawno na kanale były zmianki, jak wiecie doskonale, ale powiem wam szczerze, kurczę, te zmianki obejmowały to, że wiecie, schodzę do 3 filmów tygodniowo, czasem jakieś bonusy. Przyznam wam się szczerze, kurczę, no trochę mi się nudzi w tym życiu. Wiecie, niedawno miałem jeszcze 3 kanały, tak, bo jeszcze gaming, jeszcze WTF i kręciłem filmy na wszystkie 3 naraz. Teraz szedłem na jeden kanał, a teraz szedłem jeszcze na tym jednym kanale na 3 filmy. Kurczę, no mam cały czas ten niedosyt, że nie robię codziennie, że nie robię tych daily, że nie kręcę codziennie i waham się. Jednocześnie wy mi niesamowicie dużo piszecie, że kurczę, co z gazetkami, wróć z gazetkami, byłeś najlepszy w gazetkach, byłeś, nie, nie byłeś najlepszy, nieważne. Piszecie mi, że chcielibyście moje gazetki. Ja się waham, czy faktycznie w jakimś stopniu te gazetki nie wrócą, czy w te dni zwykłe, czyli poza wtorkiem, czwartkiem, sobotą, gdzie wlatują normalne filmy, czyli poniedziałki, środy, piątki, czy też jednak tych faktycznie może gazetek nie rzucać. Ja trochę za tym tęsknię, mi trochę brakuje tego nagrywania codziennie, jestem w stanie to zrobić, a i kurczę, waham się, czy faktycznie tego nie robić. Tym bardziej, że gazetki uwielbiam. Oczywiście cała reszta pozostaje bez zmian, czyli miesiące będą tematyczne, czyli w te dni będą się pojawiały zwykłe, normalne filmy. No zobaczymy, czekam oczywiście na waszą opinię, nie wykluczam tego, bo tak jak mówię, no tęskno mi trochę za tym kręceniem dla was codziennie, ale oczywiście chętnie poznam wasze zdanie, chociaż mogę się już domyślać, że raczej będzie pozytywne dla tej decyzji. Dzięki, że byliście, mam nadzieję, że będziecie też pozytywnie nastawieni do innych moich filmów, szczególnie tych podwodnych. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!